Cześć, witajcie na moim kanale. Będzie on poświęcony fotopułapkom, leśnym wędrówkom. Razem z Wami będziemy poznawać ten przepiękny świat. Dzisiaj jesteśmy w Beskidzie Wyspowym, gdzie założyłem dwie fotopułapki. Niestety nie liczę na jakieś ciekawe nagrania, ponieważ zostawiam je tylko na dwie noce, więc ciężko będzie, żeby coś ciekawego podeszło, chociaż kto wie, jeśli coś się ciekawego nagrało, zobaczycie to teraz. Właśnie trafiłem prawdopodobnie na odchody dzika. Możliwe, że jakiś dzik nagra nam się na fotopułapkę. Zobaczcie sami. Co myślicie? To dzik, a może jeleń? Właśnie znalazłem jeszcze jedną ciekawą rzecz. Jak myślicie, do kogo może należeć? Dzisiejszy dzień kończymy w takim pięknym miejscu. Dzień drugi naszej wędrówki. Dalej Beskid Wyspowy. Obecnie Polana Skalna na Jasieniu, gdzie zrobimy sobie kawę, odpoczniemy trochę i ruszymy dalej w wędrówkę. Teraz pokażę Wam, jaki mamy piękny widok z tego miejsca. Woda już nam się gotuje, więc można zalewać kawę. Przy okazji pozdrawiamy Lasy Państwowe. Kawa wypita, więc możemy ruszać dalej. Żółtym szlakiem papieskim, kierunek Polana Wały. Właśnie trafiłem na ciekawe ślady. Jak myślicie, czy to będzie pies, czy może coś innego? Na polanie są rozbite namioty, więc nie chciałem przeszkadzać swoim nagrywaniem, więc wstawię Wam tylko zdjęcia, jak to wygląda na miejscu.
Wracając, zszedłem jeszcze ze ścieżki, bo parę ładnych prawdziwków tutaj rosło, więc stwierdziłem, może będzie ich więcej, zawsze jakąś zupkę będzie można zjeść. I trafiłem na ciekawe odchody. Według obiektywu Google są to odchody niedźwiedzia. No, niedźwiedzie występują w tej okolicy, ale czy tak blisko domów? Zobaczcie sami. Kończymy dzień drugi wędrówki. W podsumowaniu mogę powiedzieć, że parę miejsc ciekawych znalezionych, 8 km zrobione, kawa w pięknym, ładnym miejscu wypita. Także zobaczymy, co przyniesie jutro. Dzień trzeci. Idziemy sprawdzić, czy coś się nagrało na nasze fotopułapki, czy nadal wiszą. Wczoraj po powrocie rozmawiałem trochę z mieszkańcami, którzy twierdzą, że tutaj występują niedźwiedzie, pojawiają się, zwłaszcza tak w tym okresie, co teraz mamy sierpień. Pierwsza fotopułapka ściągnięta, niestety tak jak się spodziewałem, nic się nie nagrało. Widocznie zbyt krótki okres czasu wisiała. No, drugą, którą mamy tutaj, też niestety nic nie nagrała. Niestety tym razem nie udało nam się nic nagrać. No, czasem tak bywa. Następnym razem spróbujemy zostawić tutaj fotopułapki na jakiś tydzień, może 2 tygodnie. Wtedy będzie większe prawdopodobieństwo, że coś trafimy. Ale teraz na koniec filmu wrzucę Wam kilka moich wcześniejszych nagrań. Dzięki za obejrzenie tego filmu. W następnym spróbujemy zapolować na łosia. Cześć.